Wanda. Część druga. 8:15. Wanda. Te kilka godzin snu było niewystarczające, by okiełznać powagę sytuacji. Wanda stała w drzwiach, opierając głowę o framugę. Matka leżała nieprzytomna na kanapie. Jakim cudem przyjechała autem? Zastanawiała się w myślach. To jakiś pieprzony cud. Też chcę spać. Maria próbowała ocucić matkę i nią wstrząsnęła. Mamo, gdzie jest Emilka? Powiedz. Matka jedynie wyślizgnęła się z jej rąk na kanapę. Maria zwróciła się do Wandy. Pomożesz? Wanda podeszła, potykając się o pustą butelkę drogiej wódki. Ścisnęła mocno ramiona matki, pozwalając, by tylko troszkę uciekło z niej wściekłości. Głowa matki opadła do tyłu. Obudź się, wrzasnęła Wanda i rzuciła matkę na kanapę. Czuła w rękach żar, który był niebezpieczny. Gwałtownie wstała i nalała wodę do szklanki, po czym oblała nią twarz matki. Ta tylko na moment rozchyliła powieki. Nalej jeszcze, podała szklankę siostrze. Gdy kanapa wokół głowy matki była już zbyt ciemna, Wanda znów wyszła do kuchni i chwyciła zapasowe kluczyki z lodówki. Kiedy przyjedzie opieka? Po południu, rzekła cicho siostra. Spoko. Pewnie auto stoi pod alkoholowym albo blisko. Rzekła, po czym wyszła. Drzwi trzasnęły mocniej niż chciała. 8:30. Emilka. Emilka poruszyła się nieco. Jej mały umysł powoli wynurzał się z głębokiego snu, do którego zepchnął go cukier i alkohol przemycony w soczku pomarańczowym. Sygnały o niewygodnej pozycji ciała próbowały dostać się do głosu. Przyjemne ciepło samochodu łagodziło jednak ich działanie, utrzymując dziewczynkę we śnie. Do czasu. 8:35. Wanda. Wanda wyszła na ulicę. Na nogach znów poczuła zimne poranne powietrze. Po niebie sunęły chmury, a na ulicy schły kałuże. Naciągnęła bluzę z kapturem na nogi osłonięte jedynie przez krótkie spodenki i japonki. Jej auto stało pod blokiem. Gdzie matka mogła zaparkować? Spytała się w myślach. Instynktownie poszła na róg ulicy, gdzie Płas oferował szeroki wybór alkoholi. Kasjer potwierdził, że matka była w nim tuż po otwarciu sklepu i kupiła butelkę. Dziecka z nią nie było. Mogła zostawić dziecko z tym chłopem. Oszukiwała się. Wanda ruszyła dalej wśród bloków, klikając w kluczyk bez przerwy. Dźwięk powiadomienia.
Dzwonimy na 112? Brzmiała wiadomość. Jeszcze nie, zaraz ją pewnie znajdę, inaczej matka trafi do pierdla, odpisała Wanda, czując, jak do jej nierozbudzonego mózgu powoli dociera powaga sytuacji. 9:00. Emilka. Główka Emilki opadła przed siebie, wyrwana z objęć snu głośnym, nieprzyjemnym dźwiękiem. Szeroko ziewając, podniosła głowę do góry i otworzyła oczy. Gdy obraz w jej oczach wyostrzył się, rozejrzała się za mamą i jej dziwnym przyjacielem. W dłoniach miała bidon z sokiem, a obok leżał jej ulubiony plastikowy konik. Jęknęła cicho, lecz nie uzyskała odpowiedzi. Potem wydała z siebie ciche ma. Spokojnie wybudzała się, czekając, aż zawsze nieobecna mama w końcu się pojawi. 9:15. Wanda. Czuła, że wściekłość usztywnia jej nogi, przez co mięśnie zaczynają ją boleć. Nigdzie nie było tego pieprzonego auta. Jej napuchniętą jeszcze twarz owiał ciepły wiatr. Pojedyncze błyski słońca odbite od okien raziły jej oczy. Zdarła z siebie bluzę, omijając źle zaparkowane auto i odsłoniła chudą sylwetkę, na której wisiała różowa koszulka na ramionczkach. Po chwili z alei drzew weszła w szereg sklepów z drogą biżuterią. Jeszcze były zamknięte, a w ich szybach widziała siebie, zmęczoną walką o utrzymanie tej nikłej nadziei na inne życie. Walki, w której zepchnęła młodszą siostrę w szaleństwo alkoholizmu matki, by za wszelką cenę uchować swoje ambicje na powierzchni. Dopiero teraz poczuła, że ktoś musi zatonąć. Odsunęła jednak tą myśl i ruszyła dalej, rozglądając się za granatowym kombi jej matki. Gdy minęła ścianę sklepów, poczuła na sobie mocne majowe słońce i zrozumiała, że nie może już na nic czekać. Dzwoń na 112, wysłała do siostry. 9:20. Emilka. Mocny, twardy dźwięk uderzył w uszy Emilki, wybijając ją z zabawy nitką wystającą z fotelika. Jej oczy otworzyły się szerzej i spróbowała odwrócić się za plecy, szukając pocieszenia. Mocne pasy fotelika nie pozwoliły jej na to, więc napierała tym mocniej, wyginając plecy. Jej oczy zalały łzy. Nikt nie przychodził. 10:00. Wanda. Z wściekłością przycisnęła zakończenie połączenia. Z trudem łapała powietrze i próbowała powstrzymać się przed paniką, mimo że mocno ściskał ją brzuch. Właśnie wyładowała swoją wściekłość na niewinną siostrę, tylko dlatego, że matka nie była na tyle przytomna, by ją wysłuchać. Sabotujecie mnie całe życie. Wciąż słyszała w uszach własne, wykrzyczane do słuchawki słowa.
Rozpłakała się i nie miała ochoty przestać. Szła ulicą, wciskając przycisk w kluczyku i mając nadzieję, że przez łzy dostrzeże pomarańczowe migotanie światła. Zobaczyła go już kilka razy i podbiegała, by za każdym razem zderzyć się z rozczarowaniem. 10:05. Emilka. Spieszący się do pracy przechodzień odwrócił się na dźwięk przypominający płacz dziecka. Niestety warkot przejeżdżającej wywrotki ogłuszył go i rozproszył. Przechodzień zanurzył się w swoich myślach i pospieszył dalej. 10:15. Wanda. Kolejny raz odrzuciła połączenie od siostry. Nie chciała, by siorka przepraszała ją tylko po to, by dalej mogły udawać, że jest okej. Na karku poczuła kolejne mocne promienie słońca, które przebiły się pomiędzy coraz większymi przerwami wśród chmur. Temperatura otoczenia zbliżała się do 25 stopni Celsjusza. 10:20. Emilka. Emilka jak na chudą posturę miała w sobie więcej siły niż ktokolwiek przypuszczał. Mimo zapuchniętych oczu i spazmatycznego płaczu wydostała z niechlujnie zapiętych przez matkę pasów swoją prawą rękę. Następnie wygramoliła się na tylnią kanapę i niezdarnie próbowała wstać. Na samochód padły pierwsze promienie agresywnego słońca, które szybko podniosły temperaturę samochodu do 29 stopni. Emilka chwyciła plastikowego konika i raczkując podeszła do drzwi i chwiejąc się na swoich słabych nóżkach zaczęła uderzać o szybę. Coraz większy pot zalewał jej małą twarz. 10:30. Wanda. Biegała. Nie miała już ani chwili do stracenia. Chmury odeszły, wystawiając jej siły na próbę. Oby to cholerne auto stało w cieniu. Gdzie jesteś? Dopytywała siostra SMS-em kolejny raz. Na długiej, odpisała Wanda tylko po to, by siostra się odczepiła. Schowała telefon, by przez moment mieć spokojną głowę. To nie to auto. Szukaj czerwonego suwa. Nadeszła ostatnia, nieodczytana wiadomość. 10:35. Emilka. Temperatura auta 35 stopni. Emilka dzielnie stała na nóżkach. Biła w szybę rączką, bo plastikowy konik gdzieś się zgubił. Jej skóra zrobiła się czerwona, sucha i gorąca, co przyprawiało ją o dodatkowy ból. Jej małe serduszko nie rozumiało, dlaczego mamy wciąż nie ma. Oddychając coraz płycej i szybciej, czuła, jak powoli jej powieki stają się ciężkie. 10:45. Wanda.
Wanda nie mogła złapać tchu i człapała, chwytając się za bok, walcząc z coraz większą kolką. Wtedy zobaczyła siostrę, która nie mniej zmęczona biegła w jej stronę. Mama dostała zastępcze, wysapała Maria, gdy podeszła bliżej. Co? Przyjechała innym autem, rzekła Maria i uniosła w ręce kluczyki do góry. Sprawdziłam okolice. Czerwony SUV. Wanda otworzyła szeroko usta. Gdzieś widziała już ten samochód. Tylko gdzie? 10:50. Emilka. Temperatura w samochodzie 45 stopni. Emilka upadła do siadu na kanapie, gdy jej nóżki odmówiły posłuszeństwa. Płakała już mniej, powoli pogrążając się w apatii wywołanej przez powoli uszkadzany mózg. Chwyciła za bidon i wypiła resztkę soku, który tylko pogorszył sytuację. Zwymiotowała wszystko przed siebie. 10:55. Wanda. Kilka razy prawie potrąciło ją auto, ale nie dbała o to. Intuicja podpowiadała jej, że musi spieszyć się jak nigdy dotąd. Próbowała odtworzyć ścieżkę, którą szła, lecz była zbyt wściekła, by ją dokładnie pamiętać. 11:05. Emilka. Temperatura w aucie 50 stopni. Ciało Emilki dawało z siebie wszystko od kilkudziesięciu minut, lecz wzrastająca temperatura nie dawała jej ani chwili wetchnienia. Dziewczynka, wstrząsana drgawkami, w końcu straciła przytomność. 11:06. Wanda. Widział pan czerwony SUV? Widział ktoś czerwony SUV? Wanda od kilku minut biegła i krzyczała po całej okolicy. 11:07. Emilka. Temperatura w samochodzie 55 stopni. Przechodzień wkurzył się na źle zaparkowane auto i chciał zagadać do kierowcy, lecz nikogo nie zobaczył za kierownicą. Z tyłu zobaczył jednak śpiące dziecko. Wyglądało tak niewinnie i słodko. Do auta zbliżyła się matka z dzieckiem, więc odsunął się od auta, nie chcąc wyjść na zboczeńca. Matka pewnie zajmie się dzieckiem, pomyślał i odszedł, nie zauważając, że kobieta również minęła samochód i poszła w swoją stronę. Ciało Emilki nagrzewało się, niszcząc kolejne organy wewnętrzne. Jej komórki mózgowe pęczniały. 11:15. Wanda. Poczuła przypływ energii, gdy tylko daleko za linią budynków koło placu budowy zobaczyła czerwony SUV.
Klikała w kluczyk jak oszalała, aż zobaczyła upragnione mruganie pomarańczowych świateł. 11:17. Emilka. Temperatura w aucie 57 stopni. Gdyby Emilka stała w oknie, zobaczyłaby nadbiegającą Wandę. Dziewczynka jednak leżała na kanapie samochodu, a jej ciałko psuło się, coraz bardziej obciążając małe, zakochane w matce serce, które w końcu przestało bić. 11:18. Wanda. Szarpnęła za rozgrzaną klamkę samochodu, otwierając szeroko drzwi. Wyciągnęła Emilkę i przytuliła do siebie. Była bezwładna i miała szarą skórę. Położyła ją na chodniku, w cieniu, by jeszcze raz o nią zawalczyć. By tym razem nie zabrał jej Bóg.